Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku na kanale Beauty News. Tym razem omówimy sobie takie tematy jak TVP nakręciło odcinek serialu o Fagacie, Lexy tłumaczy się ze swojego usuniętego story, Madeleine ma kolejne problemy, nowy gość w programie Hani z Genzie, Jessica Mercedes jest chora oraz premiera filmu z influencerami. Zaczniemy sobie od newsa dotyczącego Fagaty oraz Telewizji Polskiej. Mianowicie pojawił się ostatnio 680 odcinek serialu Na dobre i na złe, w którym została przedstawiona sytuacja jednej z pacjentek w szpitalu, praktycznie identyczna jak sytuacja Fagaty, Maszy i Stu. Oto ten fragment.
Hasło do blokady to Przemek.
A po co mi to?
Proszę, przeczytaj wszystkie wiadomości z Julitą. Zobaczysz, że ten fragment był wyrwany z kontekstu.
A ja dostałem coś innego. Jula, do mnie uderzy taki Przemo. On ma strasznie dzianych starych i sam też zajebiście zarabia. I to jest lepszy plan niż ten piłkarz, który mi nawet nie dał na taryfę, jak od niego wracałam. Cham jeden. Biorę się za tego Przema. To jest mój Forbes.
Głupoty, straszne głupoty pisałam, przepraszam cię. Chciałam jej...
Kolejna sprawa ma związek z ostatnim Instastory Lexy, które szybko zniknęło z jej Instagrama. A dokładniej influencerka dodała nagranie, które ostatnio jest trendem na zagranicznym TikToku. Polega to na tym, że dziewczyny mówią przykładowo: dziękuję wszystkim dziewczynom, które spotykają się z narcyzami, dzięki temu my nie musimy tego robić. Lub dziękuję wszystkim dziewczynom, które spotykają się z pseudoraperami, dzięki temu my nie musimy tego robić i tym podobne. Natomiast Lexy powiedziała w tym nagraniu: dziękuję wszystkim dziewczynom, które spotykają się z chłopakami, którzy chcą za pierwszą randkę płacić pół na pół, co wywołało niemałą burzę w sieci, pomimo tego, że influencerka szybko to usunęła. Jednak, jak to mówią, w sieci nic nie ginie. W każdym razie Chaplin postanowiła się z tego jakoś wytłumaczyć i oto co powiedziała.
Ja powiedziałam to, co ja powiedziałam.
Wiadomość do wszystkich dziewczyn, które spotykają się z typami, którzy dzielą rachunek na pół na pierwszej randce. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję, naprawdę. Dzięki wam my nie musimy się z nimi spotykać. Stay strong out.
Ja dalej przy tym stoję, to jest moja opinia i ja mam prawo mieć swój typ faceta. Tak jak niektórzy lubią wysokich, niskich, brunetów, blondynów, czarnych, białych, to tak ja uważam, że facet, jak cię zaprasza na randkę, powinien zapłacić, ok? Ja będę się z tobą kłócić, żeby zapłacić za ten rachunek i to nie jest tak, że ja siedzę i czekam, dobra, dobra, ale ja w głowie oceniam to, czy ty chcesz zapłacić, czy ty chcesz podzielić ten rachunek. Tak ja zostałam wychowana, okej? Szczególnie młodsi w tych czasach lubią, nie wiem, czy to dobrze mówię, zacierać tą granicę baba-chłop. I w niektórych przypadkach jak najbardziej ja się zgadzam, ale w niektórych przypadkach ja uważam, że jest różnica między chłopem i babą i czasami chłopowi coś bardziej wypada, babie nie. Pierwsza randka, jeśli on mnie zaprasza, to fajnie by było, jakby zapłacił. Oczywiście ja nie każę mu zabrać mnie do jakiejś drogiej restauracji, bro, to może być do Żabki na zapiekankę, naprawdę, ale chodzi o gest, okej?
Jeśli chodzi o odcinek pewnego youtubera, to nie oglądałam go. Nie chce mi się go oglądać. Więc nie wiem, czy odniosłam się do wszystkich jego zarzutów, ale chciałam wam wytłumaczyć w skrócie, o co mi chodziło i to, że ja dalej przy tym stoję. Ja zostałam tak wychowana. Zebo, ty jesteś taką... Czekaj, jak to powiedzieć, żeby nie za mocno powiedzieć? Content whore, że ty wszystko, co tylko można, wyciągniesz, żeby z tego coś było, naprawdę. Boy.
Madeline w ostatnim czasie znana jest z uczestniczenia w streamach Frania, ale również z tego, że dziewczyna często wpada w różne konflikty lub sama je generuje. Tym razem influencerka dodała na swoje Instastory zdjęcie z podpisem: Moje koszmary stały się rzeczywistością. A po kilku godzinach dodała: Mnie rodzice nauczyli, że jak czegoś potrzebujesz, a ma to jakaś inna osoba, to pytasz się tej osoby, czy możesz, albo czy nie ma nic przeciwko. Z tego co wiem, w szkołach też tego uczą. Co zakładam, tyczyło się kogoś z Natsu World, ponieważ wszyscy razem mieszkają, a jak wiadomo, w tego typu projektach często ludzie podbierają sobie różne rzeczy. Ostatnie story, jakie Alicja wstawiła, brzmiało: Piąty raz ktoś mnie już dziś wyprowadził z równowagi. I widać na nim, że dziewczyna płacze. Wiele internautów uważa, że Madeline powinna zrezygnować z udziału w projekcie i zająć się swoim zdrowiem psychicznym, a nie byciem influencerem, ponieważ wyraźnie jej to szkodzi. Szybki newsik jest o nowym gościu w programie Hani z Genzie, który nazywa się HiTalk. Jak pewnie większość z Was wie, pierwszym gościem na jej kanale był Friz, natomiast tym razem influencerka zaprosiła do siebie Monikę Kociołek. Dajcie znać, czy jesteście ciekawi, co Monika będzie mieć do powiedzenia, czy może jednak uważacie, że jest to już nudny content, ponieważ widziałam tego typu opinie choćby na grupie na Facebooku poświęconej ekipie i Genzie, czyli Frizawce. Jak może część z Was pamięta z mojego ostatniego odcinka, Jessica Mercedes od jakiegoś czasu spędza czas na Bali, gdzie razem z bratem zapisali się na kurs jogi. Ostatnio mówiłam Wam o tym, że szafiarka zaliczyła wypadek, ale na szczęście zakończyło się to bez szwanku. Jednak tym razem spotkała ją kolejna nieprzyjemność. Dodała instastory ze szpitala i napisała: Jestem mega chora, gorączka, ból ciała i inne. Nie mogę się ruszać, nie mogę spać. Premiera premierą, tymczasem ja jestem już 3 godziny podłączona do kroplówki, dostałam 4 zastrzyki i torbę leków. Czekam na wyniki krwi, co mi jest. Tymczasem wracam do spania, bo całą noc się telepałam jak w pustyni i w puszczy Nel. Buziaczki. A po paru godzinach dała znać, że bardzo dziękuję obserwatorom za słowa wsparcia. A ostatni już news jest o najnowszym filmie pod tytułem Pokusa, w którym wzięło udział wiele osobistości internetowych. Dzisiejszego dnia była jego premiera, na którą zaproszeni byli różni influencerzy, m.in. Jeleniewska czy Iza Zabielska. A teraz możecie zobaczyć jego zwiastun. Na dzisiaj to będzie wszystko. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę pod filmem oraz do zasubskrybowania kanału, aby nic nowego Was nie ominęło. Do usłyszenia!